Kurde, nie wiem jak to napisać.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Czemu liczyć do końca? Ja bym sobie chciał do pięciu policzyć.
To dawaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No to za późno już.
No ale to nie tak właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja chciałem teraz dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No a ty kończysz.
E, aha, no to dawaj.
Koleś tego nie ogarnie.
Ty w ogóle...
Dobra.
Halo miśki, tutaj Kilos pięćdziesiąt trzy, a obok mnie siedzi dokładnie nie kto inny jak Ober.
Jeżeli zaczął, proszę, profesjonalnie.
Profesjonalny. Teraz już jest bardziej profesjonalny, naprawiliśmy dźwięk chyba, tak nam się wydaje. I, I oczywiście standardowo niszczymy wszystko, co napotkamy. Dobra, tak jak się umawialiśmy, dzisiaj szybko, zwięźle, ściśle, bo trzeba nagrać dużo odcinków, żeby mieć spokój.
No, ale czemu w ogóle taki podzieliłeś ten ekran?
No, bo nie wiem, to się samo dzieli.
Bez sensu.
O Jezus, poczekajcie chwilkę, moi kochani. No okej, moi kochani, jesteśmy już, chyba wszystko jest w porządku. Ober będzie mówił teraz głośniej, a my będziemy sobie tak pięknie biegać. No i dobra, to mamy...
Ale gdzie idziemy teraz?
Teraz idziemy sobie do naszego starego zioma Bagginsa. Frodo się nazywał Baggins?
Nie.
Bo on był chyba... A jak się nazywał?
Frodo, a nie, no on Baggins, no.
Tak, chyba Baggins, nie? Bo on był z tych Bagginsów. I ten...
No.
Dobra, gdzie jest Baggins? No i ktoś mi tam mówił w komentarzach, że to nie jest coś jak ta kantyna most coś tam, tylko jak takie właściwie jednorazowo to odwiedzamy, więc nie wiem.
Dawaj tutaj przecież, tu, tutaj gdzieś jest, nie?
No dobra, aha, za tymi tymi. Za tymi...
O, tu. No.
Wow. Wow, wow, wow.
The Hobbit is a curious creature, brave
O.
Proszę?
and resilient, yet undeniably a
No dobra, to.
A nie, przecież my zaczęliśmy, nie pamiętasz, to już było.
creature of comfort. It is here that we begin our
Ale to było na filmiku ostatnim, tak?
No.
tale of Bilbo Baggins.
No to trudno.
Dobra, to niech sobie zobaczcie, to, tak, to jest takie kochane w ogóle.
Takie...
Bilbo Baggins i tak się to zaczyna.
Previously.
Tam gwiazdy robi, nie?
O, gimnastyka. To.
You know, some people are beginning to wonder about you, Uncle.
You know, y, wujku.
They think you're becoming odd.
<laughs>
Wujcia.
Odd? Oh.
Może myślałem, że on beknął. Taki nie wiem.
I'm not the same hobbit I once was.
Oni mają bardzo śmieszne fryzury. To jest takie coś w sumie emo.
Emo!
<laughs> Emo Baggins. No tak, to jest, no, no wiem, albo skaterskie takie.
Ty gadasz. Nie mają grzywy.
I'm sorry, do I know you?
I'm Gandalf.
No.
I'm Gandalf!
Gandalf, the wandering wizard who made such excellent fireworks.
Ej, ciekawe, czy są jakieś historie o takie tylko o Gandalfie, na przykład jak on się urodził.
No idea you were still in business.
Czy on się w ogóle urodził?
I'm looking for someone to
Albo z tą brodą się urodził
Nie
share in an
pewnie.
no, taki stary było zawsze.
adventure.
Tak jak Dumbledore.
What? No, no,
No.
Sobie nie potrafię ich wyobrazić jako takie małe dzieci.
no, wait. We do not want any adventures here.
Any of Adventures.
Good morning.
Ja to pamiętam wszystko.
Ja też. No z filmu to jest kurczę i teraz jest ten piękny moment jeszcze raz.
Ty tego nie pamiętasz.
Dobra, powtórzymy, bo, bo dlaczego nie? To jest takie, to jest co?
A to teraz... A, no dobra, pamiętam.
Pamiętasz to, to jest to Previously on the Lego Hobbit.
No.
A i teraz będzie fajna scena.
Dwalin. At your service.
A to ten film był do końca?
No, i my zaczynaliśmy jako, ja jako krasnolud, a ty jako Baggins.
Bilbo. Baggins.
Poważnie?
No. I dlatego się zdziwiłem, że nie zaczęło nam od tego, no ale trudno.
A to ja tego nie pamiętam.
D- do we know each other?
No to już dawno było, kilka dni temu.
No. Znaczy, no, no właśnie.
Do we know each other? No.
A tutaj to było.
Pamiętasz?
Ja myślałem, że jeszcze kilka ludzi przyjdzie.
Nie, ale nie podoba mi się, że ten ekran się nie łączy, jak my się zbliżamy.
It is what's down there.
Czekaj, bo to się dało jakoś przełączyć.
No, no bo zepsułeś, no.
Nie, bo to się dało ustawienia...
Już nie da się.
Da się na pewno. Kontrolera.
No tam miałeś to przez chwilę.
Odwróć kamerę? Nie.
No nie, też tutaj to masz. Tryb podzielonego ekranu.
Co?
Nie można zmienić. No zepsułeś, no.
No to nie fajnie. No dobra, trudno. Mi się tak ciężej skupić. Dobra, rozwalamy wszystko. Bilbo, weź...
Ale to musi się to zmienić.
No właśnie dlatego... Nie, no to się musi dać zmienić. Jak Ober powiedział, że się musi dać zmienić, to to się...
Przed chwilą wziąłem klucz, a ty mi spauzowałeś grę.
Co jest? Ej! Dobra.
Może weź to wyłącz i włącz jeszcze raz.
<laughs> Weź to wyłącz! Obróć mi mapy, kilka podpowiedzi. No niedobrze, no dlaczego? A może obrazu? Może co? Może nie, może...
No przecież tutaj jest ta opcja, ale zablokowana.
No je... Zablokował. No to trudno, no chcieliśmy, no chcieliśmy. Miejmy nadzieję, że się wam tam nic nie stanie.
Nie, to będzie bez sensu.
Dobra, dawaj. A obróć, nie, to jest bez sensu.
Ja już w ogóle...
Koniec. Otwórz ten klucz, otwórz nam te drzwi do tej swojej jolo.
No dokładnie.
Jolo chatki.
Czemu ja w ogóle...
Chodź, idziemy coś zjeść.
No to jest bez sensu taka gra.
Ty musisz mnie poprowadzić teraz i mnie nakarmić, bo ja jestem krasnoludem bardzo głodnym i złym.
Ja, ja już... Weź to. Czemu on taką chatę ma rozwaloną w ogóle?
No nie wiem, no to jest taki zły. A czekaj, zbuduję coś, zbuduję zaraz jakieś ładne, o. Ta, nie wiem, co ja zbudowałem, talerze ci zbudowałem.
Przestań.
Czekaj, bo ja to muszę przesunąć, bo ja jestem, pamiętasz?
No dobra. A.
Pyk młotem, przechodź, chłopie. Wow, dzwoni na kolację, dawaj.
Kurde, kolejny. Oto jest ten dziadziuś.
A to jest ten stary, pamiętasz, pamiętasz jego wersję młodą?
Ten co
<laughs> No to się niczym nie różni.
miał siwą brodę, teraz ma białą.
O, tak, tak, to prawda. Ho, ho, <laughs> wesołych świąt! Szatni. Widziałeś to?
No.
The thing is, I, d- I
Co ma na głowie?
I to jest dobre.
don't know either of you.
Co to jest?
Not in the slightest.
<laughs> Klocek. Dobra.
Jaką ma, masz łapę? Co to było?
A gdzie jest ten drugi?
A nie, to jest młot.
Je można się w niego zmienić?
Chyba.
Da się, da się, da się, ale ja nie chcę w niego.
To jasne.
Op, opa, rapa.
Weź, weź.
<laughs> To jest moja ulubiona opcja w tym. Dobra, chodź.
Dobra, ja będę dziadziuś.
Idziemy, trzeba coś...
Co ma w ręce w ogóle?
Dziadziuś? No to jest jakiś buzdygan.
Jakiś obu.
Zbieraj marchewki, bo...
Bu... Co to, co to było?
Buzdygan, no nie wiem, co to jest buzdygan?
No.
To jest takie popularne słowo.
Bardzo.
Buzdygan. Dobra, budujemy coś, budujemy. Budujemy mosty dla pana starosty.
Ja buduję.
Ale nie, to Lego Przygoda, jak rozmawialiśmy przed chwilą właśnie o tej grze i wydawała się całkiem ciekawa, chociaż taka dosyć in...
To jest... Nie.
Nie, <laughs> to jest obróć. Nie, to na pewno się nie nada na let's play, nie, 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 nie.
Nie ma szans w ogóle.
Aha, czekaj, może, może ja mam coś w stylu... Bo tam jest to takie do przyciągania, pamiętasz? To miał skop, skopiję, czekaj.
Może ja to mam.
Możesz niszczyć pęknięte płytki.
Ja nie mam nic, to jest bez sensu.
Ej, patrz, to jest fajne. No zamień się w niego, może on coś ma. A zobacz co ja... Ja!
Wypadł.
Ej, Zoa, mam dwa topory. Ej, super, to zobacz, co ty masz za opcję.
Ja mam topór i miecz Balina.
I... Miecz Balina to jest, a nie żaden buzdygan.
On wygląda jak miecz w ogóle.
Ale Bilbo naprawdę nic nie ma.
Nie ma, on jest goły.
A tutaj co jest? Nie, nie ma nic. Zgo- on jest goły. G -g go tędy tu.
Gdzie my mamy iść?
Tu, dobra. Jesteśmy. Super. To jest wszystko ok. Tu jest jakaś mapa, trzeba ją zbudować.
Tutaj. Ale nie, to jest ten ekran, ten, ten ekran, ten ekran jest bez sensu.
Shire, zobacz jaką. A jeden na trzy zbieramy. No. Bardzo mi się nie podoba to, ale trudno, trzeba to zmienić potem.
To w ogóle potem.
Tak. Jak będzie pierwszy zapis, to wyjdziemy i wejdziemy i zobaczymy, czy to się da zmienić jeszcze raz.
No, pierwszy zapis po pierwszym odcinku.
<laughs> Nie, bo to ten. No, bo są te posągi takie, pamiętasz?
Dobra.
No nie, nie idź, nie idź, czekaj, co jeszcze można zrobić?
A posągi są na początku każdego tego, nie?
No nie wiem właśnie kiedy, to jest jakieś takie dziwne.
Poziomu.
You'll never get everyone in.
Wszyscy nie wejdą.
Wszyscy nie wejdą.
Wszyscy, ilu ich jeszcze, to idziemy tam.
O, patrz co tutaj znalazłem, A, złodziej, to Bilbo scho.
Ale złodziej. No te to jest...
No to, to nie jest twoje, ty też jesteś krasnoludem.
Ale ja nie kradnę.
Ale weź, rozwalamy to wszystko, chodź. Tu też jakieś są kufry, nie no, ale Bilbo, <laughs> on się tak fajnie pa... Ej, we ober!
Co?
No to zaraz będzie, zaraz będzie.
Ale biłem cię.
Tak.
A to niechcący.
Ja niechcący.
Dobra, chcesz wojnę to mam.
No o! <laughs> Jaka mapa. Czekaj.
Taki jestem sprytny dzieciuś.
Czekaj, poczekaj, chodź no tutaj na chwilę.
Nie, już, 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 już nie chcę.
No, ale nie, nie chcę, nie, ale ja naprawdę przysięgam, nie chcę nic zrobić.
No spoko.
No chodź. Chodź na moment. Ale nie bij mnie. No chodź. No ale ober, nie, nie bij.
No bo ty zamachujesz się na mnie. No widzisz?
Czekaj, bo ja nie...
Nie, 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 nie.
Nie, czekaj. Jak się łapało razem i tak fajnie się bawiłem.
Chodź ty.
A, hopa, hopa! <laughs> Czekaj, na trójce, tak?
Ja ci dam hopa, hopa.
Na trójce. Ja ci dam. Opa, opa, pamiętasz to? Opa, opa. O Boże, to były czasy.
Dawaj tutaj.
Rozwalamy mu to wszystko. Kieliszki wypadły, wszystko jest rozpieprzone.
No.
Nieźle, ale ja, ja się cieszę, że ta gra polega właśnie tak między innymi na...
Mi się to nie podoba. W ogóle... Kurde.
Co ci się nie podoba?
To.
Gra?
Nie, nie, nie jest zła.
Nie, fajna, mnie się podoba właśnie. Strasznie jest podobna do filmu i to jest fajne. Cenię sobie coś takiego w grach.
Co ja zrobiłem? A teraz będę wykuwał.
Dawaj.
A co mam wykuć?
Nie, to, tak? No to dawaj, nie? Pewnie masz tam dużo rzeczy.
Dawaj, ściepuj wszystko.
Ciepły, ciepły.
A, aha.
Aha, to będzie znowu budowla. To kto to robi? Ty czy ja?
Ja robię.
Dobra. Ale mówię to, pamiętasz ten, ten, ten schemat.
Gdzie są sznurki? No pamiętam. Ty mi mówisz co, ja...
No dobra, to, to jest skomplikowane. Ostatnio, <laughs> pamiętasz, z dwudziestu tysięcy zostały się dwa.
E, spokojnie. Bo, bo mnie zaskoczyło.
Tak, ja, ja to rozumiem. Dobra.
Robimy to i jeszcze dechy. Dechy mamy, to mamy pełno dech.
Były przed chwilą. Chyba.
Nie, ja sobie poradzę spokojnie.
Ja <laughs> spokojnie, dobrze? siedemdziesiąt osiem desek, nie, nieźle. I marchewki dorzuć, na pewno się przydadzą.
Były już.
Dobra, okej. Szybka budowa, lecimy. Yy...
Dobra, dawaj to, szybko.
To.
Dobra, jest, okej. Teraz to. Dobra, dobra. Teraz... Co to, no czekaj, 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 ale dobra, widzisz sam, co się dzieje, no.
Szybko, szybko, dawaj, no szybko, szybko.
Z, poza moje nerwy, no.
Jakie emocje.
Bo, a nie, straszne, zaraz zawał, zawał zaraz będzie.
No.
To.
To.
Tak, dwadzieścia tysięcy cały czas. To.
To.
Dobrze, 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 dobrze.
Yeah.
Super, nam idzie. Yy, To.
Trzy.
<laughs> Już, dobra, trudno, shit.
No bo nie chcę mi się kliknąć.
Nie, nic się nie martw, <laughs> zaraz to się załatwi. Profesjonalnie będzie. Yy, yy, to. Aha, dobrze, dobrze. Yy, to.
To.
Dobra. Yy, to.
To. Kurde.
dwanaście, nie, nie, to.
To. No kurde.
A! Czekaj. Dobra, trudno, ale tylko dziewięć tysięcy, no to już jest postęp, no, w porównaniu do tego, co ostatnio było.
dwanaście. No. Kasa.
Wow, nieźle.
Czemu na równo leci to ja nie mogę.
Na równo, wow. Teraz się zacznie, dobra, cicho, bo to są fajne te sceny, może właśnie oni chcieliby...
Nieprawdziwe. Najwięcej ich będzie przecież to to jest.
Dobrze, przy... idzie z tą bagietą zaraz komuś naczaskać.
No i przeszliśmy przez takie piekło, żeby znowu dojść do drzwi.
Fili Kili. <laughs> Przez takie piekło. Fili Kili. Wow, on ma nożyczki.
Careful with these. I just had them sharpened.
I just had a sharp.
Where do you want this?
Gdzie to dać?
Ale talerze mają po prostu.
Any more? He said there was food, and lots of it.
Emo!
He, he said. Who said?
Co to powiedzieć?
A to jest super.
Zaś mamy gdzieś iść.
A czekaj, teraz mamy... No, patrz, mamy jakieś tasaki dwa. A ty masz łuk.
Kim ja jestem?
Zobacz, jesteś Kili, a ja jestem Fili, jesteśmy braćmi.
Dawaj!
Ej, tu trzeba kiełbasę przynieść. Ej, to super, teraz musimy po prostu przynieść kiełbaskę i wino jakieś chyba.
A co ja mam jeszcze?
A czekaj, a ja co mam?
Miecz i topór. Kurde.
Ej, super to jest.
Dobra, ja będę łukiem.
Wow, ja mam łopatę jeszcze. Mogę uprawiać rośliny i kopać w ziemi.
Czemu ty tam masz zawsze dwa miecze?
Dobra, no.
Strzelaj do tarczy.
Możesz strzelać do tarczy.
Dobra, strzelam.
Dobra, strzelaj.
Gdzie są te tarcze? Tutaj.
O, to nie chcę tego.
Kurde.
Wow, nie chcę tego. Ej, co to tam takie świecące ładnie?
Sami kradnie.
Co to jest ser?
To światło tego typu.
Ej, co to jest? Patrz, ser! Ej, super!
Co?
To ja dam ser. Trzeba im tam dać jedzonka, nie?
Ty.
Jestem Kili, macie jedzonko. Proszę. Ej, dobre to jest.
On chce butelkę.
Zaraz mu damy. Tam jest na górze.
Muszę zastrzelić, że nie Dobra.
Wygląda na ser. Pokryty pleśnią. A to jest szpisz z Wow! Ty to zrobiłeś? Ej, nie, ty mnie nie bijesz, ty małpo!
No pewnie.
<laughs> No pewnie ci bawią, jesteś okropny. Idę tam, przynieś mu. A ty daj kiełbasę.
O, mapa.
Jezus, wszystko sam muszę robić.
Ja.
Ale nie, ty, dobrze, udało się.
Nie dramatyzuj.
Ej, dobra, trzy na trzy idzie. Zebrałeś coś?
No.
Co?
No ten taki zestawik taki.
Aha, dobra. Z zestrzel te róże, co?
Po co?
No bo kurde, denerwują te róże, nie? A, Bilba bij. Jesteś super po prostu gościem.
On, on się nie gniewa.
O tak, on się nigdy nie gniewa.
Coś ty zrobił w ogóle?
No już dałem kiełbaskę i tyle.
No i...
A!
Ale ludzie.
Bombur! Czekaj, czekaj.
Bombur.
Zaraz przyjdzie Bombur. Bombur to jest gwiazda po prostu. Tylko go trzeba zaraz ogarnąć.
Gdzie on jest? Nie ma go.
Drogi Bilbo!
What's the matter?
Co się stało?
I'm surrounded by dwarves. What are they doing here?
Quite a merry gathering.
Cała kampania.
Once you get used to them.
Kiełbacha, kurde.
To co było? Fili, kili, oin, gloin,
Oin,
Kurde i przechodzi wszystko od nowa.
Walin, Balin, Bifur, Bofur, Bombur, Dori, Nori.
Nie zapamiętasz.
A ja to pamiętałem kiedyś, jak czytałem książkę, pamiętam. Żyrafę. Czemu oni mają żyrafę?
To żeby zjeść.
State of my kitchen.
Już to mają kuchnię. Po co przychodzisz? Jak ci to świeci.
Yes, you're quite right, Bifur.
Jest to jednego. Aha, teraz przyjdzie jeszcze najważniejszy.
Bifurze.
Pamiętasz, kto przyjdzie?
O, dębowa tarcza.
Dębowa tarcza.
Aj.
But what should I do with my plate?
Ale masz F P S dużo, kurde.
Ja, widzisz?
Here you go, Ori. Give it to me.
Daj go mnie, Ori.
A tego nie pamiętam.
Wow! Minigierka!
H, I, J, K lub U.
Aby żonglować... A czemu tobie pisze, a mnie nie?
Poczekaj, bo ja się muszę ogarnąć. H, J, a żonglować co? H, I, J?
No, a mnie nie pisze. No nie, to jest...
Zaraz zapiszę, poczekaj. H, I, J i K i co? I U.
H, J, K i U.
Ale bez sensu.
Dobra, dawaj, J.
Wyświetli dane, coś ty zrobił. J.
No, a ja nie mam oczywiście.
Gdzie jest J? K. Ja nie wiem gdzie to...
A czemu ja nie mam?
K, zaraz będziesz mieć. Teraz będziesz.
Ej, super to jest. Opsa.
Ja nie ogarniam klawiszy, gdzie to, gdzie to jest?
Ej, dobre to jest, patrz jakie to jest cudowne, ej. Świetna jest ta gra.
Już koniec.
Nie no, gra... tańczymy dalej, nie?
H.
H. Ober.
J. Shit.
No, <laughs> nie ma tak. Dobry ober.
No bo nie.
No.
K. Znowu K. J. Yeah.
I teraz ja.
Bo nie ogarniam tej klawiszy.
Uwaga.
Ty masz łatwo, bo ty masz jeden, trzy, sześć.
Ej, super to jest. A patrz na Bilba tam z tyłu.
No nie wiem co zrobić.
Ojejku.
No i coś zrobił. Nie mogę.
<laughs> Dobra, zaraz się to naprawi.
A na mnie. No.
<laughs> Daj mi chwilkę.
Idź pan. Z takim graniem.
Bo ja to...
Co to ma być?
Co pięć? Nie. <laughs> Poczekaj, ja nie jestem muzykalny.
Nie mogę.
Kur...
<laughs> No widzę to.
Nie, czekaj. Daj mi chwilę, okej?
Ja tam tańczę jak jakiś debil. A ty nie umiesz talerzem wywijać.
Ale bo to szybko leci, co chcesz.
No nareszcie. H, J, K, U.
Gramy dalej.
Co ja mam?
Wow! H.
H.
No. <laughs> Nie wiem, jesteśmy, jesteśmy tacy O P.
Ej, nacisnąłem przecież. H, dobra, H.
H, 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 H. Teraz ja, dobra, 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 teraz ja.
O, super. <laughs> Numer jeden, numer jeden.
Ta, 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 ta. Ej, super to jest. Ta muzyczka, to wszystko jest strasznie fajny klimat.
Cienki jesteś. Czym ja...
Uwaga, to jest... Kto to był?
J.
Czekaj, Bohur?
H.
Nie.
Nie wiem. Daj mi się skupić.
Teraz Bombur, jestem Bomburem! Jestem Bomburkiem, ojejku.
I tak gorzej.
Ej, patrz teraz tego Bombura z sadełkiem.
<laughs> Muszę tylko pójść.
On sobie tylko na głowę się...
<laughs> Dobra, szybko, szybko, szybko.
Bombur zawsze najlepszy bomborem. Dobra, uwaga dalej. Ej, dużo ich tu jest.
J.
Ej, super to jest, naprawdę mi się ta gra podoba.
H. Yeah. Dobry jestem.
Teraz ja. A to jest... Balin?
To jest przecież ten, Bali.
Balin.
Ten.
No ten stary, ja wiem, młody Balin, stary Balin. Dobra, i teraz patrz.
Dobra. Ach.
A Bombur tam oczywiście rzuca.
Szkoda, że nie ma tej muzyki wtedy.
Przyszedł.
Chyba, że był.
O, Gandalf.
Gandalf.
Gandalf przyszedł.
Bilbo Baggins, allow me to introduce the leader of our company,
Bilbo.
Bo ma tarczę.
Thorin
Głośniej, głośniej.
So, this
Dobrze.
<laughs> Dobrze.
Tell me, Mister Baggins, have you done much fighting?
Ej, super to jest, naprawdę.
Pardon me?
What do the dwarves of the Iron Hills say? Is Dean with us?
They say this quest is ours, and ours alone.
You're going on a quest?
Far to the east lies a single solitary peak.
The Lonely Mountain.
When the birds of yore return to Erebor, the reign of the beast will
Ej, no jak z filmu, no.
So,
Się wczułeś.
Ej, naprawdę.
Dragon Smaug has not been seen for sixty years.
No, czytaj.
Perhaps the vast wealth of our people now lies unprotected.
Ja nie muszę, ja to wszystko wiem. No poważnie.
A.
No wiedziałem nawet, że główna brama jest zamknięta.
A jak się dostać do góry?
That, my dear Balin, is not entirely true.
Górą.
<laughs> Boże.
If there is a key, there must be a door.
Klucz.
The answer lies hidden somewhere in this map. The task I have in mind will require a great deal of stealth.
Ej, no normalny film, nic nawet nie trzeba komentować, kochany.
Ty gadasz.
An expert, I'd imagine.
Hobbits are remarkably light on their feet.
Ciekawe do, do którego momentu to będzie.
And while the dragon is
No do końca.
No ale nie może być przecież...
accustomed to the smell of dwarf, the scent of
No
Tak, całe będzie.
human is all but unknown to him.
bo ja nie będę grał dalej niż do smoka.
Give him the contract.
Bo ja chcę sobie obejrzeć film.
A, dobra.
No serio ci mówię, bo jak, jak dojdziemy tam daleko, to ja już nie gram.
<laughs> Bezczelny.
Nie chcę sobie spoilerować tego nic, synek.
Przestań, przecież czytałeś książkę.
No właśnie nie czytałem.
Nie czytałeś?
Czytałem, ale do momentu smoka.
I, no tak, tak, bo nie chciałeś sobie spoilerować, tak?
Nie no, nie. Czytałem, czytałem komiks.
Dobra, patrzcie się, w pewnej norze ziemnej. I teraz się zaczynają przygody, tak mi się wydaje, tak?
No pewnie.
No ale to chyba nie zdobyliśmy w...
Dobra, zapisz to teraz i wychodzimy, bo to
cztery trzydzieści cztery. Aha, dobra. Bilbo.
kończymy już, nie?
No już na, na dzisiaj wystarczy. Mamy na następny dzień odcinek, także ja to muszę dzisiaj wrzucić, bo pewnie sto lajków już jest.
Nie będzie, to ty gadasz.
Będzie, na pewno będzie.
Nie ma szans.
Gandalf jest to już to Na pewno.
A to góry. Nie. Co ty gadasz? Parę kasy, a teraz słabo było.
No trochę słabo, trochę słabo, ale to się nadrobi, nie?
Kurde.
Da...
Weź to pomiń.
No, Jezus, jaki ty jesteś bezczelny czasami. Ej, nie udało nam się.
A po co? Aż...
Ale jesteśmy debilami.
No bo chciałeś na szybko przechodzić.
Tak, ja na szyb, tak, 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 no na pewno.
To wszystko ty się...
Ale zebraliśmy dwa chyba mini zestaweczki.
Wszystko twoja wina. No chyba ja zebrałem. No, no, no,
Nie uniżaj mnie!
no ktoś to musi.
Odblokowano wydarzenia w Śródziemiu. Super. Lol.
I co, będziemy sobie wybierać?
Tak.
Nie no to...
To chodź, idziemy na koniec i koniec let's playa.
No.
Nie no, nie wiem, na czym to polega teraz.
Bre. Hobbitów.
Bri, a nie bre. <laughs> No bre!
Ej, to w Polsce jesteśmy.
Serek bre! Dokładnie. Ej, zobacz, ile tych wydarzeń. Te, no dobra, już spokojnie, mamy z czego.
No starczy.
Ja wiem, że...
Teraz to wyłączę.
Ej, no, no, <laughs> Jezus, Hiczku.
Ona, to jest jak jakaś ospa. Może to trzeba, nie wiem, wejść to, naciskać to jak takie pryszcze zielone, <laughs> trzeba je wyciskać szybko.
Nacisk, nie, wyjść.
Poczekaj, no dobra. No już się wyłączyło, dobra.
Wyłącz, no. To wygrałem.
Poziom ukończony, super, super. A, tośmy się zmienili?
No będzie, będzie przecież ten, nie?
No nie wiem.
No klikaj, będzie zapis.
Dobra, dobra, obyś miał rację.
Zawsze mam.
Dobra, uwaga.
Ale misia.
O, misiaczek. Leży tam, mapa się przykleiła do włosów.
Co to? A, ja wiem, co teraz jest.
Ja nie.
Co ty gadasz?
No nie pamiętam naprawdę, ja mam strasznie słabą pamięć do filmów.
Serio? A. No teraz nie ma nikogo.
Aha, i on potem...
Aha. O.
Tak, on będzie chciał, on sam wyruszy z nimi, nie?
No.
Desolation of Smaug.
I teraz będzie bieg za nim. Biegu.
Bierz misia, idziemy. A, cholera, biedny miś.
Gdzie to? Po co mu iść? To jest dorosły mężczyzna.
Adventure!
My dear fellow, I never doubted you for a second.
<laughs> Jestem Gandalfem? Nie, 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 o nie, ober nie.
Gdzie jest zapis? Ja jestem, yeah. Super.
Proszę cię, nie.
Uhu.
Ober nie.
<laughs>
Nie, ober nie.
No co ty robisz?
Nie, rezy. <laughs> Koniec.
<laughs>
Czekaj, sprawdzimy, czy da się to, da się teraz.
Jest, da się.
Stały w pionie, stały w pionie, tak?
No. Co teraz będzie? Co to jest?
Nie wiem. Daj mi zmienić się, proszę cię.
Kurde. Ale nie mam się w kogo zmienić teraz.
Pro, na, nie, nie szukaj wymówki, proszę cię.
Bo musimy się, musimy, no jest...
Się synchroni...
Coś ty zrobił.
Co ty zrobiłeś?
Ja jestem tutaj, chodzę sobie dalej. A bo ty tutaj musisz dać wyjść.
Trzy. Dobra, mam. Czekaj.
Gdzie my mamy iść?
No, na, na, naceluj na hobbita, na, na hobbita naceluj.
Wow. Patrz. Ja mogę celować.
No.
I patrz, no.
Nie rób, proszę cię, nie! Ober, no nie, nie rób!
Jakie super.
Ale nie, wejdź, przestań, daj na hobbita, trzy, dwa, ale trzymaj tam. Jezu. Trzy, dwa, jeden.
A, ty kombinujesz, nie da się w ogóle.
Aaaa. Poczekaj. Przestań, co ty myślisz, że ja nie jestem inte...
O, i teraz może się naprawi. O, dobry pomysł.
No.
No naciśnij F dwa.
No nie, <laughs> zamień się w hobbita! No ty małpo!
Aha, a w tym sensie miałem się zamienić.
Ale ty jesteś wredziol!
<laughs> Kombinujesz.
No, <laughs> ty kombinujesz, zamień się w hobbita. Ja marzyłem, żeby być Gandalfem przez całe życie.
Ja nie mogę.
No nie bij mnie, bo cię zaczaruję.
Ja mam... Chciałeś być Gandalfem?
Tak.
No to nie, nie, nie.
No to daj się bić. Ło! Dobra, chodź, Ober.
Ja mam jakieś odwrócone sterowanie w ogóle. A nie, aha, dobra, już mam dobre.
A, ty jest, no... <laughs> Też to mam.
Bo patrzyłem, patrzyłem na twoje.
Dobra, tryb fabularny, tak? Co to jest?
Ale musimy to włączyć, koleś.
Największe z Królestw Śródziemia?
Nie, nie rób sobie jaj.
Aha, dobra, minuta, no dobra, to już zostało do końca, to może zakończymy to trochę wcześniej. Pierona!
Wyłącz to.
Okej, moi kochani, misję zaczniemy w następnym odcinku. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, cześć i bye!
No, cześć.
<laughs> No, cześć.